Zabawa się zaczyna, ale słuchajcie, w skrócie powiem wam, że ja jestem mega zaskoczona Laosem, bo jestem w Luang Prabang. To jest była stolica Laosu. Jest tak spokojnie, pogoda, dwadzieścia cztery stopni, słoneczko, wiecie, po prostu po Wietnamie, po e, Kambodży, bo nawet Bali, jak tam jest tak strasznie wilgotno, idealna pogoda, idealne warunki, jest czysto, na rowerkach już ludzie jeżdżą tanio, taniej chyba niż we Wietnamie. Po prostu wow, polecam naprawdę, muszę tutaj wrócić. I jest w ogóle pociąg z Luang Prabang do Chin, czaicie? Tanio. A po drodze do wodospadu mamy jeszcze Moon Bears. Takie, <laughs> Boże, takie słodkie, zobaczcie. O, i tam tu nóżkę, takie ciuk, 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 ciuk. Tu jest napisane, że były wyratowane from the illegal wildlife trade.
Patrz, patrz.
czterdzieści lat. O, jak on chillują. A tam, a tam jeszcze zobaczcie, a tam jeszcze zobaczcie. Tam. Słyszycie to? Już podchodzimy. Woda. Kurka, Laos po prostu one love. Naprawdę, dwadzieścia cztery stopni, słoneczko, nie jest wilgotno. Zakochałam się w tym kraju. Muszę tutaj wrócić na dłużej, naprawdę. Tu można się wyciszyć, wychillować, wziąć sobie książkę, poczytać. Spotkałam jakiegoś Amerykanina i on powiedział, że będzie dziesięć dni siedział w Laosie. Czaicie? Ja pierdziu. Nie wiecie, Bali inny vibe, inny vibe. Laos naprawdę. Polecam, polecam. Jak będziecie w Azji, nie omijajcie tego kraju. Serio. Tak, wszyscy lecimy do Laosu. Wszyscy.
Brak słów. Normalnie brak słów. Ech, podoba mi się Laos. Szkoda, że tylko trzy dni tutaj. Ech, pięknie. Zapraszam do Laosu. Zobaczycie nie tylko wodospady. Zobaczycie piękne słońce, które tylko takie jest w Laosie. Jedyne na, takim, na całym świecie. Zobaczycie słonie, ale proszę na nich nie jeździć. Świeże powietrze, tanie żarcie, piękni ludzi, bardzo mili. Kurka, czy ja teraz zostałam fanem Laosu? Chyba tak. Idziemy trochę wyżej, zobaczymy, co tam będzie. Napisane uważać, bo śliskie schody. Kura uważa? Uważacie? Uważajcie w, w życiu na siebie. Zdrowie jest najważniejsze. Dbajcie o swoich bliskich. Peace! Dobra, jesteśmy już na górze. I tak to wygląda. Ten wodospad jakby tam z góry. Nie? Już pokazuję. Tak naprawdę nic specjalnego. I tam płynie. I tam, i tam na samym dole robiliśmy zdjęcie. Jeden raz się poślizgnęłam, więc warto założyć jakieś adidasy, a nie klapki jak ja. Teraz nie wiem, jak, jak zejdziemy.
ฝรั่งคนนี้มัน ลงคือฝั่งนี้เรา จะลงกลับไปตรงข้างที่มันคือห้ามเดินขึ้นไง แต่ถ้าขึ้นอีกใช่ป่ะ
Wiecie co? Wtedy nie był top. Teraz jest top. Teraz jesteśmy na samej górze. I chyba tu będą lepsze widoki. Zaraz. Jak tylko zaraz zejść stąd. Uff.
Wow.
A gdzie? Kurka, nic nie widać. Tu lepszy widok.
Nice.
Tam jest wodospad. A tam, tam chyba wioska, do której musimy zejść na dół w przeciągu pół godziny. A.
Picture. So yeah, for the
Warto było iść? Chyba tak. Ale teraz na prędkość, na prędkościach spadamy, wiecie? Oj, Jezu, mamy dwadzieścia minut i trzeba wrócić na sam dół. Cała atrakcja kosztowała ile? pięć złotych.
Zobaczcie. Dobra, prędkości, prędkości. Na prędkościach. Lecimy na dół! Ha! A teraz słuchajcie, popłyniemy łódeczką na sunset w Me- na Mekongu. Chyba będzie fajnie, zaraz zobaczymy. To tak wygląda. Mm. Kurka, ciemno, nic nie widać, ale ta.